Strony jak zwykle SkyMiner. <laughs> Jezu. I witamy w Deep Rock Galactic.
Ale musisz mieć więcej entuzjazmu, bo inaczej ci statystyki nie wejdą, nie?
A, bo to było za... No tak. Znaczy to już i tak było sztuczne.
Jakby siemaneczko! Takie wiesz, musi być, nie?
A nie, nie, przepraszam. Bo ja nie chcę psuć jakby uszu, tylko chcę zrobić, wiesz.
A, nie? Kryogany. O, są jakieś granaty zamrażające.
Dobra. Pierwsze co było, było dużo update'ów, nie? Było bardzo dużo update'ów. Bo nie pokazaliśmy wielu rzeczy.
Było.
Zmieniono drzwi, jakby te plakietki na nick.
Są...
Takie tablice. Fajne, fajne są tablice. Co? Medic Bay jest? Ty ten Medic Bay chyba też lekko ulepszyli ostatnio. Chociaż nie, może mi się wydaje. Rzadko tam bywam.
Dodali granaty, dwa nowe. Zamrażający i taki z cukrem, w sensie, że jakby on wybucha i jakby inni wrogowie go atakują, tego pokrytego cukrem, coś takiego.
A, z cukrem. Dobra, mamy bar, bo tak, patrz.
Bar był.
Nie, nie było, czaisz? Chyba nie było. To było aż tak dawno.
A.
Aż tak dawno, że jeszcze baru nie było. I tej mini gry z beczką.
No to nieźle.
Tutaj można pograć z beczką jakby.
Nasi wszyscy fani, co oni robili, jak nie było nas, nie?
Tak. Znaczy, dlaczego nie było odcinków? Nie było dlatego, że nam się nie chciało. Nie, skądże?
Bluetooth od myszki mi przeszkadzał.
Znaczy...
Przerywał.
Właśnie, poczekaj, bo o co tam chodziło?
Nie mogłem nagrywać.
Bo ty nie mogłeś odpalić gry? Bo coś tam, był problem. Sterowniki, nie wiem, co tam miałeś.
A, tak, coś się zepsuło, tak, no zdecydowanie tak. To nie jest tak, że jakby nie chciało mi się.
Nie, ale no, co miałeś z tą kartą graficzną? Bo kartę graficzną zmieniłeś i chyba... Nie, w ogóle komputer zmieniłeś i dopiero ci zaczęło działać.
W ogóle tak, i ustawienia musiałem pozmieniać i jeszcze nie miałem wszystkich rzeczy pozmienianych i mi się nie chciało tego robić wcześniej, bo to czasochłonne strasznie.
No, ale w każdym razie, dobra.
No.
Wybierzmy sobie...
Co podać?
Ale ty nie musisz odgrywać teraz, wiesz, roli barmana. Czekaj, nie bierzmy strong, tylko bierzmy o regular.
Ale z ciebie lightweight mi.
No. <laughs>
<laughs> Casual.
Kożuła, kurde. Dobra, chodź tu. Nie graj już w beczki. Jest piękne, że jakby dużo osób po prostu rzucało tymi beczkami sobie po mapie, bo one są tu wszędzie porozkładane, więc twórcy stwierdzili, że ej, dodajmy im minigrę w menu, w którą będą jakby rzucali beczkami. To jest piękne, jest wspaniałe, że tak bardzo słuchają społeczności. Dobra, czy teraz tak. Są jakieś chyba nowe rejony zostały dodane. A akurat w tym...
Można podnosić kubek z powrotem, jak już go rzucisz.
No, nie wiedziałeś o tym?
Nie wiedziałem, tego nie było wcześniej przecież.
Było. W każdym razie, kurde, jedyny nowy region jaki jest i chciałem pokazać, to nie ma żadnej misji na nim. Ale to wiesz co zrobimy?
Ale są jacyś nowi przeciwnicy w ogóle, tacy jakiś pseudoneutralni chyba, nie?
No tak, to prawda. Dobra, wiesz co? Zróbmy sobie cel, ten, że zabijamy 3 potwory.
Może być.
Host private. Zrobimy na drugim poziomie trudności, bo jakby... Wow, w ogóle co jest z tym drop podem? Coś... Aha.
Dalej działa ten jakby easter egg, więc jakby...
<laughs> Super, że to włączyłeś.
Musiałem to sprawdzić.
<laughs> Akurat teraz.
No.
Dobra.
Wiedziałem, że ci się spodoba.
No. Wow, okej. Ale o co chodzi z tym, że indywidualne drop pody jakby...
Że, nie wiem, możesz zamawiać... Nie wiem w sumie.
Bo w changelogu coś napisali o tym.
Może to są te supply pody, o to chodzi. Mi się wydaje, że o supply pody chodziło.
Wow! Patrz!
Ale animation.
Ale wow! Nareszcie ją zmienili. Ta pierwsza była taka nudna w sumie. To mi się bardziej podoba. Mój komputer trochę przyspieszył od razu. Ta animacja to dla niego za dużo.
No mój <laughs>
Wiesz, już wiesz, po takim Minecrafcie na becie czy coś, nie? To już gra, która trochę więcej wymaga, to już nie to samo.
To jakby ma piksele takie mniejsze i w ogóle.
No, no, no. Dobra.
Czy to się świeci w ciemności teraz?
Co się świeci w ciemności?
Że te...
One się zawsze świeciły w ciemności, Jezu, co naprawdę.
Prawda? A teraz jakieś kwasy wydają. Co? Czy ten gejzer?
No, nie wiem.
Ała! Okej.
Może nie z...
Nie kop gejzerów?
Co? <laughs> Dlaczego kopiesz gejzer?
Przyjdź ratuj.
<laughs> Co żeś zrobił?
To dobrze rokuje na resztę misji.
Dlaczego to wybuchło? <laughs>
Ciekawie zabiła kota.
Tak. Dobra. Tutaj jest przejście dalej.
Nie kop gejzerów, zanotowane.
O, gold. Nie musisz używać tych pochodni takich naściennych. Bo one się mogą przydać.
Dlaczego? Podobały mi się.
One dają co prawda więcej światła.
Mam ich dużo. Mam ich dużo.
No. Później się będziesz musiał nimi bronić i będziesz miał problem.
<laughs>
<laughs> Się amunicja skończy. Już ile razy tak było?
3?
<laughs>
Może 4. Pff. Weź.
No, dobra. Więc teraz tak, w sumie powinienem sprawdzić jakby... Aha, bardziej w dół i w lewo. Okej. Proszę bardzo. O! Już są jakieś robaki.
Nie robaki.
Dobra. Gdzie ty jesteś znowu?
Kwiatka szukałem.
Okej. Ale po co...
Tak, mamy kwiatki? Nie, mamy fosile, to znaczy <laughs> kwiatek szukałem.
Nie, mam fosile, właśnie dlatego się jakby... Po co kwiatków szukasz? O, jest duży zielony.
On jest chyba taki sam, tak?
Ty, mam granat przyczepny.
Okej, to jest przyjemna nowość. W ogóle w tej misji jest jakiś bonus do golda. Ponoć. Z tego, co tak zobaczyłem.
Ale nie wiem, jeszcze nie czytam kontraktów, które podpisuję.
<laughs>
Nie mam tych problemów.
No tak. Wow.
Uwaga, idą.
No.
<laughs> Nie ma za co.
Dzięki. Wow, Jezu, jak się... Ten miul cholerny. Dobra. <laughs> Teraz wiesz, tak staram się trochę na siłę nie przeklinać, nie? Family friendly content.
No tak, 12+.
12+. Nie, bardziej chodzi o to, że kiedyś ktoś z rodziny to na pewno obejrzy i jakby będzie miał problem do mnie.
A, no tak. Nie, nie jestem youtuberem, nie mam tych problemów.
<laughs> No widzisz.
Ale nie czekaj.
<laughs> A co jesteś? Przepraszam. Czy ja mam twój kanał też polecić? Już.
No nie, ale jestem tu.
<laughs> A, w tym sensie, no tak. Pff. Się nie możesz nazywać youtuberem, tylko asystentem, tak?
<laughs>
Dostajesz standardową stawkę, więc jakby...
Nie mam kanał robiony dla nauczycieli ze szkoły.
A tak? <laughs>
Kazali robić w formie filmiku. Co nie sądziłem, że może być takie fajne.
No, satysfakcjonujące, nie?
I takie jakby łatwe i przyjemne.
No nie? Znaczy, osobiście nie robię dla nauczycieli. Jakby to jak nam kazał robić ten filmik na 3 minuty w jakiejś dziwnej aplikacji.
I płacą. Nie, to u nas rozrzucę na YouTube'a i wysłałem mu maila, nie? Bez tej aplikacji, bo stwierdził, że to jest jakby głupie.
No właśnie, no u nas jak... My się zapytaliśmy, czy można na YouTube'a, a on takie, nie. Macie aplikację, ona jest za darmo, jakby o co chodzi.
Aha.
Macie robić w aplikacji, tak?
Nie, ja bym nawet wziął od kanały uczniów i subskrybował, nie? Jakby, żeby mieć, oglądać sobie w pociągu, jak wracam.
Ej, no tak, tak. No ale no, dobra, no wiesz.
To jakby bardzo...
Może chodziło o to, że jeżeli wrzucimy na YouTube'a, to on się spodziewał, że to będzie, wiesz, dłuższe, nie?
No to mówi, że jak jest więcej niż 5 minut, to nie oglądam, lol.
A, no niby tak.
Jakby on tak powiedział jednemu naszemu ziomkowi, że jest za długie i on jakby nie chce mu się.
<laughs> No i ja no, w sumie rozumiem, no jakbym miał słuchać filmu jakiegoś ucznia, który mi coś takiego by przygotował i takie, wiesz, to jakby, nie wiem, jakie ty robiłeś filmy, ale u nas to niektóre filmy to były takie, że po prostu zasypiasz.
I tyle. No. Tak, tak, dokładnie. Czyli jest jakby... Tutaj teraz bierzemy. I teraz 15 minut szukania narzędzia w Paincie, nie?
Tak, tak. Tak, dokładnie.
Ja sobie zawsze robiłem, jakby umiałem używać, o matko, kolega dzwoni od robienia projektu. Gram, nie widzi?
O nie.
Discord ma tą funkcję, że jakby gram. Okay. Nie przeszkadzać.
Ech, dobra.
Pyk. Gram.
Chodź, bo ja się, wiesz co, ja się coś cofnąłem do tego głównego pokoju.
No zauważyłem. To dlaczego? To nie, to chodź tu wracaj.
Znaczy przez przypadek, ale nie, wiesz co, nie właśnie, bo mamy szukać tych dużych czerwonych, nie? Jakby widzę, gdzie jest pierwszy z nich w sumie.
A tu ich nie ma?
Żeśmy poszli tak szukać sobie materiałów, a to nie jest celem tej misji.
No tak, po kieszeniach, wiadomo.
No po kieszeniach ja rozumiem, no tak, no trzeba wziąć do kieszeni te kilogram ołowiu czy tam czegoś, cokolwiek kopiemy, złoto, tak.
Dobra, już pędzę, no.
<laughs> Ale...
O, to jest granat. Ojoj, misklik.
Dobra. Znajdziesz mnie, czy gdzie ty jesteś?
<laughs> Ja cię nie znajdę. Gdzie ty jesteś?
No...
Tam, 40 metrów.
<laughs> Okej, ja cię widzę. W miarę na tej mapie.
Ez.
O, super, super, dotarłeś, wspaniale. Może ten filmik nawet nie będzie trwał 40 minut.
Go potniesz.
Nie, co? Podciąć?
<laughs>
Z Deep Rocka będę ciął? Proszę cię. To jest przecież...
Ja ciąć?
Ciąć? Tylko dolinę obrabiam. Wszystko inne to wrzucam jak leci. <laughs> Tak, to jest taki wypełniacz, nie?
Ty wypełniasz po prostu. Wszystko inne.
No bo jak wiesz, jak ktoś sobie chce, nie wiem, może sobie...
Oczekali się na dolinę.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs>
Jak coś, to wiesz, to sobie ktoś może to puścić po prostu w formie podcastu. Chyba że go gierka interesuje, no to sobie popatrzy, jak się gra.
A no tak, bo gram w grę, no to pamiętam.
A no tak, no gramy w tą grę, nie? Jakby... Dobra, chwila, bo tutaj będzie walka z bossem zaraz. Uwaga, uważaj, creeper za tobą.
A tak blisko za mną.
No, blisko za tobą. Tak więc, no, dla słuchaczy audio, uwaga, teraz się zacznie coś dziać. Zaraz właściwie, bo tylko wykopię to coś.
Ale radiowy głos.
Bo po kieszeniach trzeba tutaj wziąć materiały najpierw, tak?
No właśnie.
Na ulepszenia ekwipunku i tym podobne.
Na czarny rynek wiadomo.
No, znaczy... <laughs> Tak. A tam jest coś takiego, co przypomina jakby czarny rynek, że się logujesz i sprzedajesz te minerały, nie? A jakby... Która firma, która jakby wynajmuje górników, pozwala im zatrzymywać to, co wykopali?
No wszystko jak wiadomo.
<laughs>
Kopalnia Jastrzębia Zdrój sobie zobacz. <laughs> Na pewno mają taką politykę.
Dobra, uwaga, kop... U. Okej. Wykorzystam z nowych granatów, ale go źle rzuciłem. O, w mordę.
A, bo już zaczęliśmy. O, fajnie, bo jakby ja sobie poszedłem na Discorda, żeby mu odpowiedzieć temu koledze, co dzwonił przed chwilą, nie?
No mów, no. Super, super.
No, czas.
Ale to było proste.
A to jest drugi granat, nie chciałem, to jest...
Ej, następnym razem jakby bierzemy wyższy poziom trudności.
No.
W sensie ostatnio nam nie szło chyba, jak nagrywa... Chociaż... Nie wiem.
Kiedy to było?
Kiedy to było jakby już pół roku temu, to tak wiesz. Tak. Chociaż czy to było pół roku? Nie wiem, nie wiem. Wolę nie wiedzieć. Chwila, bo znowu gdzieś poszedłem, a okej, musimy iść teraz jakby w dół. Powinien być kolejny, bo ty uważaj tutaj.
Ja zawsze uważam.
No, wiem. Dlatego cię właśnie ostrzegam.
Joho!
Okej. Ja nam zrobię wyjście, żeby było szybkie. O, duży zielony.
Skrypt mu się jeszcze nie włączył, to wykorzystuję.
<laughs>
Już się.
Chyba zginął. Dobra. Czy tam dorzucę linkę? Okej. Kurde, ostatnia linka mi została tylko. Będzie trzeba resupply'a jakiegoś zamówić. Gdzie jest teraz ten czerwony właściwie? Jeszcze niżej? W mordę.
I te gejzery są takie słabe, jestem zawiedziony. Podnieś mnie wyżej, za wysoko.
Chwila. Jak się mam dostać jakby... Ach, tymi tunelami niżej. O, fosil. Przynajmniej tyle. No jestem ciekaw, jak to się ogląda. Bo jakby, że czy nie jest za ciemno.
Pewnie nudno.
Nie, jakby chodzi mi, wiesz, typowo wizualnie już. Jakby to że gadamy po prostu głupoty łażąc po jaskiniach, to inna sprawa zupełnie. <laughs> Bo ta gra jest dość ładna, tylko ja nie wiem, czy... Kurna, znowu nie przestawiłem i pewnie będzie w 45 klatkach.
Tak.
I mi znowu takich dwóch kolegów z klasy, pozdrawiam serdecznie, z czego je...
Wyzywają ciągle to. Kurde mi się...
Tak. Po co granaty żeś rzucił jakby?
Ale głupie są te granaty. Mi się mylą z flarami, dobrze?
Boże.
Mam mózgie, kurde.
<laughs> To jest wszystko, jak to tak zwane.
Wszystko.
O, dobra, tutaj będzie ten. O, patrz, jest. Kolejne duże jajo.
Tu jest mało miejsca, to mi się nie podoba.
No i tam narzekasz. Po prostu jakby zwab go do siebie.
<laughs> No tak.
Shit. Do siebie mówiłem. Oż, fuck.
Próbuję.
Dobra.
Nie ma za co.
Tak, w ogóle tarcze też są nowe. Jakby ktoś nie zauważył. Weź go tam strzelaj.
On jeszcze żyje.
No, ale strzelaj go w tył tylko, przecież on pancerz, to mu nic nie zrobisz.
Myślałem, że on już umarł.
Tak.
Fajny damage tego shotguna.
No, weź już.
O, to się odradza, lol.
No kurde, nie umiesz strzelać, czy jak?
To jest shotgun, on powinien trafiać zawsze, o co ci chodzi?
Zabiłem to w parę sekund, <laughs> jakby.
Masz klasę do zabijania, dobrze?
No, mam. Ech. Dobra. Wreszcie padło.
A, akurat idealnie nie mam amunicji do shotguna więcej. No kurde, znowu granat.
Super. Ja <laughs> Masz, supply'a ci zamówię. Na nasz koszt. Bo kurde, te małe. Okej. Jeszcze tego tam idzie?
O, to jest jakoś szybszy. No idzie trochę. Znaczy nie dużo, ale ty sobie pewnie poradzisz.
Dobra. No to weź idź sobie teraz z ten resupply'a.
Nie, poczekaj, zużyję moją amunicję, poczekaj.
Nie, no resupply'a sobie weź, no. Dobra, super. Nie bierz drugiego. Wiesz, że to ci nic nie da chyba.
No chyba nie, ale co z tego.
No, a nie, granat mi jeden dało. Dobra, powiedz.
Nie potrzebuję granatów, <laughs> nie używam.
<laughs> No, używasz jako flary, tak? Zamiennie.
No.
Dobra. Gdzie my mamy teraz? Oh shit. Musimy się jakby wrócić?
No oczywiście, że się musimy wrócić.
No, musimy się wrócić. Chodź, wracamy się.
Jak zwykle. Poczekaj, sobie nitry trochę wezmę.
No to nie bierz, bo już jakby zamawialiśmy resupply'a, no. No przetrwasz.
A nie możemy drugiego?
Ale po co ci drugi?
Jakby potrzebował może.
Co, nie przetrwasz z tym jednym? Ale jeszcze jest jeden zestaw. Zostawiłeś. Ja sobie wziąłem, nie wiem czemu w sumie. Chciałem zobaczyć, czy się coś zmieni w moim ekwipunku.
Bo mówię, że nie brać drugiego, no to nie wziąłem drugiego, proszę.
No i bardzo dobrze, no.
No i co, zostawimy go tak tutaj, żeby sobie był ten drop?
Tak, bo i tak ci nic nie da.
To go zjedzą nam, no.
Ale nie zjedzą. A może się przyda w drodze powrotnej, skąd będziesz wiedział. Tobie się na pewno przyda, bo jakby ja przeżyję.
Ho, ho, ho.
Patrzę sobie kilofem poradzę.
Gra sobie kiedyś scoutem.
No, ty jesteś scoutem, a ja jestem takim tankiem.
No to sobie zagraj scoutem i się przekonasz.
No, nie, no, a się przekonam. Ale ty masz lepiej sperkowanego, więc jakby to by nie było to samo, tak?
Ta, no.
Dobra, chodź wreszcie. O, idziesz, dobra.
Idę, jako scout jestem bardzo szybki, po prostu nie chcę być szybki.
No właśnie widzę, nie? Jestem chodzącym czołgiem, a po prostu szybciej łażę niż ty.
Po prostu nie chcę być szybki. Wybieram to. To jest moja decyzja.
<laughs>
Że idę wolno, po prostu zabezpieczam tyły. Sprawdzam, czy niczego nie przegapiłeś.
Ale jesteś scoutem.
Skautuję tyły.
<laughs> Skautuję tyły, no. Znowu żeśmy źle poszli.
<laughs> Może ja zacznę prowadzić, co? Bo widzę, że ty trochę nie umiesz.
No, jedziesz, skaucie.
Czekaj, muszę iść wyżej, nie? Nic nie widzę, gdzie jestem. Ojoj.
No to niezły z ciebie skaut. <laughs> Przynajmniej wiem mniej więcej, gdzie mamy iść, a nie, że...
Jak tylko...
O, no.
Jeju, jak ty narzekasz, no. Nie wierzę.
Ej, byśmy się... Kurde. To by się trzeba było jakoś przekopać? Nie wiem, co z tym zrobić. Tam w ogóle nie widzę żadnego połączenia tutaj. Chociaż... Musimy się jakby cofnąć na górę. I stamtąd dojść jakimś takim przejściem, które tam dalej, co jeszcze nie odkryliśmy. To jest mój pomysł, jakby. Nie mam lepszego planu. Nie wiem, co innego możemy jeszcze zrobić. Na razie. Kurde. Dobra. Ty to wiesz co, to nawet wyjątkowo zrobię cięcie.
Okej.
To tu.
Myślisz, nitra nie wydobyta. Okej, tu byliśmy, tak. Tędy chodziliśmy.
Wow. Wow. Ale dobra, to jest dobra... Nie, to jest dobra droga, patrz tutaj. Tu, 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 tu. O.
Matka, ale mi się rapsy włączyły, kurde.
No, sobie słuchasz tam. Co sobie puściłeś? Spotify'a sobie puściłeś.
Tak, Spotify'a.
Czekaj, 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 zanim zaczniemy, patrz, patrz. Tutaj jest coś do kieszeni, coś dużego.
Coś do kieszeni, coś dużego.
Tak. Pa jaki będzie kryształ. Go, fuck.
Dawaj coś dużego do kieszeni.
Dobra, zaraz, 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 zaraz. Zaraz go namierzę. Kurde.
Widzę twoją latarnię po drugiej stronie skały.
<laughs> Zaraz go namierzę.
Jeszcze chwilka.
Sekundę. Tego tutaj nie ma. Ja nie wierzę. Nie ma tego.
Mi się wydaje, że znalazłem. No znalazłem, szybciej niż ty.
Co? Ech. No dobra, to pakuj. O! O!
Gdzie on jest?
Więcej rzeczy.
Gdzie mały gówniarz? Znaczy robot.
Nie. Czekaj. Wow. Okej, okej. No, tak, krótka przerwa była.
Chodź, bo bójka.
Okej, to już ostatni.
Ja mogę mu chyba armor przebić, nie? Tym moim...
Nie, nie możesz. O shit.
Granat!
O, wreszcie mu dobrze walnąłem ten granatem. A to mały damage w sumie zadało. Myślałem, że będzie lepiej. Kurde. Aj, się uwziął na mnie.
Mi się podoba.
No.
Kurde, weź go zabij. Zabij to.
Tylko biję powoli.
Zabij. Zabij to.
No widzisz, że robię damage'a, nie?
No nie wiem. Dobra. Wreszcie.
Wreszcie, wreszcie. O.
Wow.
Tankiem jestem, ale jak dwa naboje we mnie lecą, to już nie mogę wytrzymać. O, ratuj.
No, <laughs> dokładnie. Dobra. Lecimy z tym drop podem. O, jakiś achievement dostałem. Wow.
Wykonaj misję, nie umrzyj.
<laughs>
Pierwszy dla ciebie, nie?
Ty, w sumie fosil by się jeszcze jeden przydał. Gdzieś po drodze zebrać.
A, by się przydał.
Żeby mieć second objective. To na szybko trzeba znaleźć. Mordy, ale już poplątane są te jaskinie, naprawdę. Jezu, nie wiem, czemu mi się to zmienia, w ogóle myszka mi się popsuła. Moja standardowa. Moja gamingowa.
I co, już jest niestandardowa teraz, tak?
Tak, już jest niestandardowa, teraz jest taka od laptopa. Wiesz, taka mniejsza i w ogóle. Miałem taką, kurde, gamingową.
<laughs> Świecącą się.
Ale się świeciła, u.
Synchronicznie się świeciła razem z moim telefonem, żarówką i kartą graficzną.
Tak. I podkładką pod myszkę.
Wszystko to w ogóle zależało od tego, ile mam życia, nie? W grze.
<laughs> I wyobraź sobie podkładkę pod myszkę na RGB.
Są takie.
<laughs> Nie dziwię się.
Ale nie, one są fajne, bo to są takie, że jest myszka bezprzewodowa i ta podkładka je ładuje, jak grasz.
Uuu, okej, to jest spoko.
To jest taki wypas, nie? A tak przy okazji jakby diody wsadził, jakby...
No tak, jakby.
Jak już kupujesz bezprzewodową myszkę, która się ładuje z podkładki, to jakby stać się, nie?
No, w sumie. Dobra, nie ma tego fosila.
To trochę słabo.
Dobra, trudno, nie będziemy teraz szukać.
Ale mam 4 minuty.
Nie, nie będziemy teraz szukać, bo jest odcinek.
Będziemy teraz szukać.
Nie, bo jest odcinek, nie będziemy teraz szukać.
No, tylko ale pieniążki.
Chodź, chodź. Chodź wreszcie.
Patrz.
Okej.
Leave no dwarf behind.
No, no. Pięknie. I wracamy. Czekaj, jak to się. No. Tak się emotki robiło chyba. Wow, co jest?
O. Da, udało się. Tak wiesz, na Śląsku tak jak wychodzą z jaskini, to za każdym razem takie udało się.
<laughs> Ale to było głupie. Jakby był taki bardzo prosty, ten taki, wiesz, panel z podsumowaniem, że miałeś po prostu karty z postaciami, kto co zrobił, a tutaj takie cringe'owe jakieś wychodzą, <laughs> kurde. Jakąś taką animację jeszcze im dali, jest. Dobra.
Na to idą pieniążki z Early Access.
Tak, dokładnie. No, jestem ciekaw, kiedy ta gra wyjdzie z Early Accessu, już i tak dużo oferuje.
Dobra. To by było na tyle, jak na razie. Więc do zobaczenia w przyszłym odcinku za pół roku. Czy jakoś tak.
Cześć.
Cześć.